Cześć, z tej strony Janek i witam Was w kolejnym filmie, w którym wraz z firmą CSS Beskidy gramy na Dellu Optiplex 760, czyli komputerze za około 150 zł. W dzisiejszym odcinku będzie gra, o którą pytaliście na mojej grupie na Facebooku, czyli Gadżety Janka, a mianowicie Farming Simulator 19. O tym, jak ta gra w ogóle chodzi na tym sprzęcie, dowiecie się z tego odcinka, także zapraszam do oglądania. Także zaczynamy Far Cry 5 lub New Dawn w wersji rolniczej, czyli Farming Simulator wersja 2019. Jest to ta wersja, która była rozdawana przez Epica i dokładnie tą grę ogrywaliśmy jakiś czas temu na tablecie Teclast X3 Pro. Troszeczkę ściszę, bo tu jest dosyć głośno ta gra. Okej, opcje graficzne, bez niespodzianki. Niska jakość grafiki 720p, synchronizacja pionowa wyłączona, pole widzenia 60. Można jeszcze ściąć troszkę, na grafice, natomiast to akurat tego już nie warto robić. Dobra, z racji tego, że gra ładuje się dosyć długo, to ten moment, kiedy będzie się sam etap ładował, troszeczkę przyspieszę i widzimy się za chwilę. I jesteśmy już w grze. Witają nas znane widoczki. I szczerze mówiąc, nie wygląda to źle. Owszem, czasem brakuje trochę płynności. Roślinność też nie wygląda jakoś uber, ale no w komputerze za 150 zł też nie oczekujmy cudów. Zwłaszcza że gramy na detalach niskich i generalnie nie jest źle. Widać jakieś tam zadrapania te na teksturach domu. Można sobie wejść, połazić po domu. I nie jest to jakieś tragiczne. Ba, szczerze mówiąc, ja bym był zadowolony, jakbym miał tylko taką opcję do grania. No dobra, ale jak to się jeździ? Kombajny są trochę powolne, więc weźmiemy sobie tą maszynę co ostatnio, czyli traktora.
I ciśniemy Fiatem po mieście robić demolkę jak w Carmageddonie. I tutaj gra działa w sumie całkiem podobnie jak na Teclaście. Oczywiście różnica jest taka, że zamiast grać na małym ekranie, bo Teclast ma bodajże 11-calowy ekran albo 12-calowy, 11,6 cala chyba ma ekranu, to gramy na 32-calowym monitorze, więc taka jest różnica. Generalnie na pewno na mniejszym ekranie wyglądałoby to znacznie lepiej. Niestety mniejszym ekranem nie dysponuję, to jest najmniejszy ekran, jaki w domu posiadam. Więc nie mogę powiedzieć, czy by wyglądało, czy będzie to wyglądało, znaczy jestem w stanie powiedzieć, że będzie to na pewno wyglądało lepiej na mniejszym ekranie, bo po prostu nie będzie musiało się tak rozciągnąć. Natomiast nawet na takim ekranie nie jest źle. Owszem, krawędzie są poszarpane, no bo siłą rzeczy antyaliasing jest wyłączony. Natomiast mi to absolutnie nie przeszkadza. Są nawet jakieś delikatne refleksy świetlne są ten. Widać dym z rury. Zobaczymy, czy będziemy mogli podprowadzić samochód tym razem. Okej. Nie da się. Będzie można cegłą rozwalić coś? Przedmiot jest za ciężki, czyli niestety, ale nie. To wracamy do naszego Fiata 1300 i jedziemy dalej szerzyć nauki ojca z Far Cry'a 5. Ale tragedii nie ma, jest nawet dobrze, szczerze mówiąc. Nie miałbym się tutaj do czego przyczepić, zwłaszcza wiedząc, ile kosztował ten komputer. Pewnikiem, gdyby ktoś mi powiedział, że ta gra tak chodzi na komputerze za 10 tysięcy, no to bym się złapał za głowę i powiedział: Jezus, pal to, zanim to złożę jaja, ale nie, gra chodzi na kompie, którego baza kosztuje 90 zł i to już ma te 8 giga RAMu. Za 30 zł dysk na OLX-ie i drugie tyle karta graficzna. To po co się w ogóle spinać?
Szczególnie, że jak patrzę na model skrętu, to szczerze mówiąc <laughs> jest lepszy niż w Forzie Horizon. Gdzie tam po prostu skręt, jak przypatrzycie się dobrze, to wygląda jak w Polder Driver, że są po prostu trzy miejsca ułożenia rąk na kierownicy i goście jeszcze przechyla. Tak dosyć dziwnie, więc... A tu wszystko ładnie, płynnie. Jedziemy borem lasem. O, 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 będzie wypadek, będzie wypadek? Nie, ucieknie pewnie. Ale gonimy go, to prawie jak Need for Speed. Tylko że on jeździ tą betą z Most Wanted, a my mamy Punto na początku. A, bo niestety, pewnie go nie dogonimy, ale przynajmniej wbijemy się w co innego. Przy okazji tak wygląda podwozie od Fiata 1300 DT. Dobra, słuchajcie, tak wygląda podwozie, tak wygląda nasz kozak. O! Rozbujam go czy nie? Dobra, chyba nie uda się go rozbujać. A ja zapraszam Was na podsumowanie odcinka. Jak widzieliście, Farming Simulator na najmniejszych detalach jest niestraszny Optiplexowi 760. Więc jeśli szukacie takiej podstawowej bazy do grania w nawet niekoniecznie starsze gry, natomiast z pewnymi ograniczeniami, to link do tego komputera znajdziecie w opisie do tego filmu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Zapraszam Was do mojej grupy na Facebooku, czyli Gadżety Janka. Zawsze dostaniecie tam film przed premierą, zawsze możecie zarzucić temat na kolejny odcinek, a także możemy sobie po prostu pogadać na tematy około gadżetowe. Raz jeszcze dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!